Konferencje prasowe są częścią sportu i w większości dyscyplin takowe się odbywają. Fame MMA nie jest od tego wyjątkiem. Nie jest to jednak federacja typowo sportowa, a i konferencje znacząco odbiegają od tych, które oglądamy w przypadku innych dyscyplin. Jest to idealny czas dla zawodników, aby pokazać się z jak najlepszej strony oraz skonfrontować słownie z rywalem już przed walką. Konferencje to bowiem duża część widowiska, które rozpoczyna się w internecie, a kończy w oktagonie. Jeśli chcesz obejrzeć show, w którym latają szklanki, przewracają się stoły czy padają cięte riposty, dobrze trafiłeś. Spodziewaj się niespodziewanego to odpowiedni cytat opisujący zdarzenia dziejące się na konferencjach freakfightowych federacji. To właśnie na cage'ach i konferencjach powstawały tak legendarne postacie jak Władca Piekieł,
Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty! Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji!
Zaginiony brat Jacka Murańskiego
Misiu, ja tam mogę być u ciebie w 1,5 sekundy!
czy Norman Pałka.
Bo są zdjęcia, jak był zapaśnikiem.
Ma pałka dłużej nawet.
A Pałka może, Pałka, Norman Parke może dłużej. No.
Witam, z tej strony Matt z kanału FreakFightPolska. W tym materiale cofniemy się, aby powspominać szalone i zaskakujące momenty, które wydarzyły się podczas konferencji Fame MMA oraz High League. Zanim przejdziemy do odcinka, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco. Jeśli masz jakiś ciekawy pomysł na odcinek, to napisz go w komentarzu, a my z chęcią go zrealizujemy. Bonus BGC, czyli zawodnik, który nie może pochwalić się zbyt dobrym rekordem, na początkowych galach Fame MMA był jedną z najjaśniejszych postaci, która bardzo szybko potrafiła wywołać uśmiech na twarzy widzów. Podczas konferencji drugiej gali Fame MMA jeden z dziennikarzy zapytał się Bonusa, czy on faktycznie jest sobą, czy raczej udaje, aby zwiększyć sprzedaż gali. Odpowiedź Bonusa mówi sama za siebie.
Ludzie często zastanawiają się, czy taki po prostu jesteś, czy to podkręcasz, żeby po prostu lepiej się to sprzedawało. Powiedz nam, jak naprawdę jest.
Najgrubszy bonus tylko w LVB. 1500 PLN. 1500 PLN. LVB, najgrubszy bonus.
Najgrubszy bonus tylko w LVB.
Wiesz co, ja taki jestem, odpowiadam ci od razu na to pytanie, ja taki jestem, jestem sobą, ja nikogo nie udaję, nikogo nie udaję, jestem sobą, jestem zawsze mega wygadany. Ogólnie bardzo się cieszę, że ludzie oglądają, śmieją się. Co mam powiedzieć, no, zajebiście, zajebiście.
Przed tą samą galą został ogłoszony przeciwnik Dawida Ozdoby, czyli Adbuster, który postanowił pojawić się na konferencji w niekonwencjonalny sposób.
I przeciwnik Dawida Ozdoby już jedzie. Są emocje. Rycerz na czarnym koniu.
Zapraszamy serdecznie! Marek Adbuster Hoffman.
Moi drodzy, przeciwnik Dawida Ozdoby.
Marek Adbuster Hoffman.
Zwycięstwo Marty Linkiewicz na ostatniej gali otworzyło jej szansę na rewanżową walkę z Lil Masti o tytuł mistrzyni Freak Fightów. Dziewczyny mierzyły się już raz na Fame MMA 4. Wówczas większość widzów kibicowała Linkiewicz, a jedna z dziewczyn siedząca na widowni postanowiła głośno i wyraźnie pokazać, po czyjej stronie jest w tym pojedynku.
Masti, ostatnią konferencję otworzyłaś. <laughs> Jedna potężne buuu. Okej, jest siła przebicia. Masti, ostatnią konferencję otworzyłaś przepastną przemową, która podzieliła mocno widzów. Będą prezenty.
Czekaj, pokaż tą jedną osobę. Chodź, pokaż się, pokaż się, chodź tutaj, kochana, chodź, pokaż się ładnie, tak, tak. Oby więcej.
Będzie fame nabity.
Tak, i po walce wiem, że przyjdziesz do mnie na kolanach. Głośniej, głośniej, kochani, głośniej.
To nie jest jedyny przypadek, w którym osoba z publiczności postanowiła wyjść przed szereg. Konferencja przed Fame MMA 4, a na niej Boxdel, który mierzył się wówczas z Kubańczykiem. Kruszwil wraz z kamerzystą, którzy wówczas współpracowali z Kubą, postanowili wręczyć Boxdelowi McDonalda jako zaczepkę dotyczącą jego wagi. Minęło trochę czasu, a Big Mac znalazł nowego właściciela.
Co takiego robi wasz przeciwnik, że kiedy jesteście po prostu naprzeciw siebie, wasze zachowanie diametralnie się zmienia, kiedy o nim mówicie? Dlaczego jest tak, że po prostu... I się nie podzielił. Dobrze, a więc...
Boxdel nie pozostał dłużny Kruszwilowi i trafnie go zripostował.
Także zobacz, Michaś, skończysz tak jak ta folia niestety. O, tako.
Obym nie skończył jak kanał Kruszwila.
Mimo że aktualnie organizatorzy bardziej pilnują, aby osoby z publiczności nie próbowały kraść show, konferencja ostatniej gali High League pokazuje, że wciąż zdarzają się nieplanowani goście.
W strefie zamieszkania lub strefie ruchu.
Panie i panowie, Tomasz Szyk. Nie wiem, nie wiem.
Tomek, wbijaj tu, mordo! Tomek, dawaj, wbijaj tu już.
Ale posłuchajcie, moi drodzy, żarty żartami, ale Kuba naprawdę ma coś ważnego do powiedzenia i to są kwestie...
Wpuśćcie... Aha, siemasz, mordo, co tam?
Dobrze, niech podejdzie. Kuba, dostaniesz swoją okazję.
Masz coś do powiedzenia, Tomek?
Tyle co i nic. Że chciałem się przywitać, brachu, z szacunku. No jak zawsze.
No, braci się nie traci i tak dalej.
Ja często widzę Tomka w Witkacu właśnie, jak jestem na zakupach i właśnie zawsze tak samo pozytywna energia. Zróbcie hałas dla Tomka.
Aktualnie pan Pawłowski związany jest z High League, jednak swoją karierę w roli prowadzącego na freakfightowych federacjach rozpoczynał od Fame MMA. Mimo tego, że czasem zdarza mu się zmrozić, osobiście uważam, że nie było do tej pory lepszego konferencjera. Prowadzący musi mieć w sobie cząstkę showmana, a Pawłowski bez wątpienia taką posiada. Oprócz typowego wodzirejowania potrafi zrobić show, zaskoczyć i pokazać pazur, jak na przykład wtedy, gdy humorystycznie zainicjował walkę z ochroniarzem.
Też jest pytanie do mnie, do pana Pawłowskiego, czy zobaczymy pana Pawłowskiego walczącego w klatce? No jak w końcu Gremlin zaakceptuje moje wyzwanie, no to jakby tak, ale widzicie, już teraz nawet ucieka, no. A ja trenuję dzień i noc. Dzień i noc w McDonaldzie.
Zwiążę sobie ręce.
No to wtedy już na pewno przegra.
Ej, dawajcie face to face, dawajcie face to face.
Mamy czas na face to face, czy?
Ale chodź, chodź.
Dawaj! Ochrona! A ochrona gdzie?
Masz jaja, chłopaku. Ale musisz chyba poruchać.
Ale mało móc.
Nie pozostał również obojętny na zaczepki ze strony Don Kasjo i zaskoczył widzów ciętą ripostą w stronę samozwańczego króla.
Wiesz, dlaczego tam nikogo nie było? No bo tam się każdy często chowa.
Ale ty masz żarty, Pawłowski, naprawdę.
Ja jestem z siebie dumny, ja jestem z siebie dumny, to jest najlepszy dzisiejszego wieczoru.
Dlatego nie jesteś znanym stand-uperem, nie?
Najlepszego.
Bo jak ty masz takie żarty, to naprawdę.
No, masz rację, no. Ja byłem na Comedy Central, a ty nie, nieważne. Twoje życie to jest Comedy Central, tak czy siak.
Ale tam kawę tam podawałeś?
Lecimy dalej, lecimy dalej. Kacper, Kacprze, pytanko.
Pawłowski stand-uper, nie?
No ja wiem, <laughs> Kasjusz Wojownik, MMA, nieważne, dobra.
Naprawdę.
Lecimy, lecimy.
Ja mam 2-0, ja mam 2-0 w MMA.
MMA, wojownik MMA!
A ty? A ty, Pawłowski? Co masz?
2-0 to...
Ty k***a garnitur nawet nie masz eleganckiego.
No masz rację, mój jest czarny na twój pogrzeb, nieważne, dobra, lecimy dalej. Ja naprawdę nie chcę, jakby ja nie jestem z dupy, ja nie jestem z dupy, ja nie chcę robić afery, moi drodzy. Bawimy się, bawimy się, uhu, lecimy.
Ale wyglądasz jak z dupy.
No ja wiem, <laughs> nie będę tego komentował.
Widzisz? Moje żarty ciebie rozśmieszają, a twoje mnie nie.
Kasjusz, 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 bardzo cię proszę, Kasjusz, bardzo cię proszę. Nie wygrasz tej walki, nie wygrasz walki na słowa. Wygrasz, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, ale nie wygrasz ze mną na słowa.
Już wygrałem kilkukrotnie. Już kilkukrotnie na face to face z lupą przegrałeś, żadnego argumentu nie miałeś. Mówiłeś o jakichś głupotach, że Fame MMA ma napis i pierwszej
Ale może wygrać
Dobrze, mordeczko.
już się zmieniło.
walkę na pięści z tobą, bo nie ze mną.
Lecimy dalej, lecimy dalej.
To se wiesz, możesz.
Kacprze, Kacprze, pytanko, Kacprze.
To Don Kasjo król ustala warunki. Tak jak cię zwolniłem z Cage'a i face to face, tak wiesz, nie podskakuj, bo cię stąd zwolnię.
Już?
Czy kaszkę podać? Dobrze, lecimy dalej. Kacper.
Zawsze pozytywny Wiewiór musiał znaleźć się w tym zestawieniu. Konferencja przed Fame MMA 7, a na niej zestawienie Hassan kontra Wiewiór. Ten pierwszy twierdził, że Max nie wygląda zbyt korzystnie i trochę mu się przytyło, a co było dalej, zobaczcie sami.
Gdybyś trenował, gdybyś miał ambicje sportowca, to byś stary tyle nie przytył, ale widzisz, nic ci się nie chciało robić, więc no przytyłeś tylko nasz grubas i...
Nie jestem zalany.
No to pokaż brzuch. Wstań i pokaż brzuch. O, i to jest stary zalane? Stary no nie wyglądasz zbyt dobrze.
Proszę, żebyś ty pokazał jakby. No, wiesz, jak to jest. Powiedzmy, że mały fanklubik jest.
Czasem fajnie cofnąć się kilka lat i powspominać stare czasy Fame'u. W najbliższym czasie na kanale będzie pojawiać się więcej tego typu odcinków. Więc nie ma na co czekać. Łapeczka w górę, subskrypcja i do usłyszenia za parę dni. Trzymajcie się, cześć!